Teraz odbywa się budowanie zasłony dymnej, która umożliwi oddalenie się od miejsca ataku. Tak na boku, co to jest airsoft? Airsoft jest to takie nasze hobby, które powstało w Japonii, kiedy została zdemilitaryzowana po drugiej wojnie światowej. Razem z kolegami staramy się odtworzyć. Są tam napędzane przez powietrze, także nie ma żadnych ładunków inicjujących i eksplozji. Nie trzeba na to żadnych pozwoleń i zezwoleń, wystarczy tylko osiemnaście lat. Chłopaki zostają napadnięci przez kolejny oddział nieprzyjaciela. Zostają wzięci w krzyżowy ogień. Lecą granaty dymne, które właśnie też mają na zadanie zerwać ogień i oddalić się od przeciwnika. Ja już uprzedzę, bo do końca nie widzę, ale jeden z naszych członków grupy zostanie ranny, bo nieumyślnie będzie próbował wstać i zachować się jak typowy Rambo, niszcząc kilku wrogów. Oczywiście my, tak jak inne oddziały, nie zostawiamy swoich, mimo że jest martwy, ranny i może przeszkadzać w odwrocie, to jest on nasz i zostawimy go wrogowi. Dowódca daje sygnał do wycofania się. Nie jest typowa ucieczka, tylko taktyczne wycofanie. Parę zdjęć. Bo samo strzelanie to nie jest tak, że taka jedyne, co w airsofcie jest fajnego. Samo to, że się spotkamy, że porozmawiamy, to, to już jest właśnie to. Czasem ktoś przyjedzie,
Za chwilę Państwo zobaczą odbijanie i likwidację grupy osłonowej przeciwnika, która została zaatakowana. W tej chwili wchodzi grupa ubezpieczenia jako grupa torująca. Za kilkanaście sekund będzie wyciągany tutaj jeden z żołnierzy jako jeniec z ugrupowania przeciwnika, przechwycony w ugrupowanie wojsk własnych i przedostanie się do wojsk własnych jako ugrupowanie drogą powietrzną. W tym momencie oddziały rozpoznawczych przeciwnika, jednocześnie izolacja odwodu przeciwnika, które będą tutaj interweniowały i yy, będą tu użyte jako Q R F, siły wsparcia bezpośredniego w ramach y, odbicia i likwidacji sił przeciwnika, czyli tych sił, które y, organizowały, planowały.
Pewna w czasie odpalania. Ja bym też prosił bezpośrednio po zakończeniu, jak już zakończymy, żeby szczególnie dzieci nie zbliżały się do tego terenu, gdzie teraz jest to prezentowane.
Krótko, krótko.
Nie dyskutuj, bo ty nawet nie
Wiesz, jak chłopcy strzela, trzeba nacisnąć.
To jest
To jest
Ej, ale to jest za ten.
Wziąłem, trafiłeś go w głowę, no. Spoko, trafiłeś.
A, no to ja jestem za krótka do tego, ale dobra.
Normalnie.
Tak.
Kulki tu masz.